Świeże pieczywo. Nagramy unpacking bułeczki z czosnkiem z brodnickiej piekarni. Zobaczymy, czym nas zaskoczy. Widzimy wyłaniający się wierzch bułki, która wierzchnią stronę pokrytą ma ziołami. Ach, ten zapach. Zapach. 5 nakrojeń na górnej stronie bułeczki znajduje się. W środku widzimy wypływające delikatnie masełko, delikatny aromat czosnku oraz odpowiednia ilość zioła. Zobaczymy, jak będzie się to prezentowało w ustach. Po pierwszym kęsie można śmiało stwierdzić, iż wypiek jest naprawdę udany. Smak i aromat czuć już po pierwszym kęsie. Z każdym kęsem bułka smakuje coraz bardziej. Wypiek jest naprawdę wyśmienity. Cena, w jakiej jest on dostępny, jest również dość przystępna, gdyż 69 groszy, przypadek, nie sądzę, 69 groszy to jest dobra oferta jak za taki produkt. Kupiony został on o godzinie 13. Zakładając, że był pieczony dzisiejszego ranka, jako 6-7 godzinny produkt, zachowuje swoją świeżość, cały czas czuć aromat i jest naprawdę, naprawdę bardzo smaczna. Zatem godna polecenia każdemu koneserowi bułek z czosnkiem oraz masłem. Pozdrawiam i do usłyszenia.